Siemano w nowym odcinku. Dzisiaj opuszczamy Normandię i zmierzamy w dół Francji, w region
Pays de la Loire.
Po drodze zrobimy takosika i dzisiaj prawdopodobnie noc spędzimy na campsite. A my mamy przerwę na kawusie i na loda. Trochę <laughs> ciężko była wyprawa do tej góry Świętego Michaela, ale daliśmy radę, wytrwaliśmy i odpoczynek i ruszamy dalej. Dobra, szybkie tankowanko. Wybierzemy język angielski. Insert card. To znaczy wsadź kartę. Pyk. SP gazole, czyli diesel. Pinik. No i mamy. Pin OK. Approved.
Please remove your smart card before refilling your vehicle.
Please. Cyk. Cyk. I bierzemy.
You have just selected diesel.
Ok. O, euro 50 to jest bardzo dobra cena. Dobra, nie uwaliłem się.
Thank you for your purchase.
Dziękuję. 50 litrów zalałem. 50 litrów i to wychodziło 80 euro. 50 litrów 80 euro. Lepiej niż w UK. Lepiej niż u nas w Walii. Dobra, lecimy dalej. I dobra, wylądowali. Uderzamy na kebabcia, na tacosa. No dobra, zamówienie złożone. Ciężko było się dogadać. 50-50 na palcach, 50-50 po angielsku. No i dobra, są i takosiki. Smacznego wszystkim. I lecimy do zajadania.
A, czekamy.
No już jesteśmy na campsite, właśnie dojechaliśmy, byliśmy tylko jeszcze w sklepie. Szybciutkie zakupy, jakieś napoje na jutro. No i miejscówka nasza tak się prezentuje. Tutaj jest eukaliptus, drzewo. Bardzo ładne, bardzo. O tutaj o, każde mają swoje nazwy. Rozmawialiśmy z właścicielką i cały ten campsite to jest jej taty robota.
I przy drzewkach, które on posadził, są takie tabliczki z nazwą tych drzew. I to właśnie jest eukaliptus. Giętki jak 150. 15 lat ma eukaliptus, tak pani mówiła. No dobra, więc my się rozkładamy i powoli coś może zjemy, coś poglądamy i będziemy się kładli spać. Także jak coś porobimy, to się jeszcze włączę. A jak nie, to do usłyszenia. Siemanko, witamy w nowym dniu. Trochę pogoda się zepsuła, ale nie jest to kurtkowa pogoda. Nadal możemy w bluzach chodzić. <clears throat> No, pogarnialiśmy się, powoli się zbieramy i jedziemy w stronę Bordeaux. Dalej jesteśmy na campsite. Jeszcze chwilkę mamy, poogarniamy się. Musimy poopróżniać szarą wodę, napełnić zbiornik wody, opróżnić toaletę. No i przygotować się do dalszej podróży. A trochę mamy dzisiaj drogi. Pogoda taka kiepskawa, także chyba nadrobimy troszkę więcej tego. Więc do zobaczenia. Jak widać, trzeba myć szybki, odgruzować trochę wana, bo tyle much. Ja dożywocie dostanę za tyle much. No i na szybach też, także muszę troszkę to ogarnąć. Panele też potrzebują trochę lśnienia. Pamiętajcie, że nawet mała niewielkość cienia albo jakieś zabrudzenie powoduje dużą stratę energii. No i dobra, czyściutkie. Zaraz się zbieramy i już powoli można ruszać. Dobra, żegnamy się z tym campsite'em. Nie był to jakiś pięciogwiazdkowy, ale cena czyni cuda, jak to mówią. 15 funtów za nockę. To się liczy tam niby od osoby, ale to wyszło tam 15 funtów. No za te pieniądze to jest naprawdę 4 out of 5, czy 4 na 5. No tak można ocenić. No i dobra, to jest nasz ostatni przystanek przed samym Bordeaux. Bordeaux oczywiście stolica wina. Tutaj w tym regionie jest pełno winnic, dosłownie pełno. Co chwilę są jakieś mniejsze, większe.
Wylądowali. Trochę stresu było, ale jak to w każdym wielkim mieście, ale daliśmy radę.
Oła, jeszcze okulary sobie.
No, bardzo fajny parking znaleźliśmy i teraz przy centrum. No i się zaczyna. Jest już ładne coś. Co, turyści? Podoba się?
Tak.
So far so good? Jaka dziwna głowa, co? Patrz, śmieszne. Mamy główną ulicę, tak, atrakcja. My już powoli mamy dosyć. <laughs> Za dużo ludzi, jak dla nas. No ale bardzo ładnie tu jest.
Zabudowy śliczne.
No. No i dobra, my zrobiliśmy kółeczko na Starym Mieście. Już jesteśmy na parkingu. Tu jest nasz parking. Jest tu pełno aut dla vanów większych. A tam my sobie zaparkowaliśmy.
No i dobra, znaleźliśmy fajne miejsce, bardzo fajne. Zobaczcie na to. Pyk, rzeczka i to duża, spora. Tutaj ławeczki, piknik, żadnych sąsiadów. Tam daleko, tam o zameczek mały. Jutro planujemy na niego iść. Lepszej miejscówy na dzisiaj nie mogliśmy sobie wymarzyć. Jeszcze grillik na kolacyjkę. Także łuch, będzie super. No dobra, dzisiaj ja byłem w sklepie, w moim ulubionym i za 40 euro łącznie udało mi się. Tam oprócz węgiel kupiłem jeszcze, rozpałkę, ale tutaj o, mięsko, świnka, 0,8 kg za 6,34. No ale wygląda zacnie. Udało mi się jeszcze kupić kiełbaski Chipolatas 2,39 za 300 gram. O, 8 euro za kilogram. Chipolatas, zobaczymy, będziemy próbować. Mamy też kurczaczka. Pół kilo kurczaka i tutaj chyba ceny nie ma. Nie ma ceny, ale to chyba było jakieś 4 euro. No nie wiem, ale nie ma ceny. Nie pamiętam, nie chcę kłamać. Ale jest w paprika. I oczywiście to co najlepsze, czyli sery. Ten kawałek 160 gram za 2,46, a ten za 168 3,05. Regionalne. Uch, już się nie mogę doczekać, aż to rozpakuję. No i oczywiście musztarda de Dijon. Jak to być we Francji i nie spróbować tutejszej musztardy? No, fajna. I do mięska jakiś, to jest a la Kolesław, czerwona kapucha. No, zakupy były zrobione w Intermarché, to jest mój sklep ulubiony. Monia ma swoje, Lidla, a ja najbardziej Intermarché.
Przestań. Bon appetit.
Bon appetit.
Jak wam smakuje? Karkóweczka to jest pycha.
Kiełbaski spróbuj.
Uch.
Mhm.
Czyli co, znaleźliśmy kiełbaskę w końcu dobrą? Naprawdę dobra kiełbaska, no. No, naprawdę pycha, naprawdę pycha. No my się zajadamy.
A w wolnym czasie synek tworzy piękne arcydzieła. Można zobaczyć, jedno już mam. Nowy wzór.
Jeszcze jest dwa tutaj jeszcze jest.
Jeszcze są dwie stworzone, tylko dosyć małe. Takie wzory. Czarno-biała.
A tata, jak zwykle, siedzi i montuje.
Siedzi i montuje niestety, no.
Podtrzymuje kanał przy życiu. Więc musicie <laughs> zasubskrybować i zalajkować.
No i dobra, dla nas to jest kolejny dzień. Rozstajemy się z miejscówką. Jedziemy zwiedzić zamek, który wam wczoraj pokazywałem palcem. No szkoda, ale musimy jechać dalej. Fajne miejsce. Co nie, synek?
Aha.
Można było zostać dłużej, ale goni nas czas i musimy jechać dalej.
I idziemy na Hiszpanię.
Jedziemy na Hiszpanię, tak. Ja nawet w kolorach trochę hiszpańskich. <laughs> Na czerwono. No i dobra, zbieramy się na zameczek i lecimy na Hiszpanię.
No i dobra, szybka podróż to była. Bo mieliśmy tylko od miejscówy, mieliśmy 5 minut autem. Już jesteśmy. O, i pierwsze ciekawostki. Pierwsze ciekawostki.
To można normalnie wejść.
O! O wow.
Jakaś grota pod tym zrobiona.
Uważaj, synuś, bo jak to się zawali. <laughs> Cichutko.
Jakiś mine jest.
Chodźcie, chodźcie.
No. Dawaj, dawaj. Nie zostawaj w tyle.
Okej.
No i jak zwykle my zaparkowaliśmy na dole, a tu jest parking. Ale u nas nie ma miękkiej gry. Dobra, tutaj jest wycieczka szkolna. Spróbujemy się podłączyć. Lucy, Lucy. Monia ma plecak jak coś. Dołącz się do nich, do wycieczki. Plecak masz.
Trochę za stara jestem.
Ale plecak masz. No, uczennica z 6. klasy. No dobra, do środka się nie udało wejść, bo niestety nie mamy przy sobie legitymacji szkolnej. No a to było tylko dla wycieczek. Od 14 jest dla turystów i dla zwiedzających. Więc tutaj sobie pochodzimy dookoła. Podziwiam, patrz, jakiś ten mościk, cyk. Dobra, postanowiliśmy, że nie czekamy do 14, bo jest 11, także 3 godziny. 3 godziny to my już będziemy w Hiszpanii. No to co? To lecimy do Hiszpanii, ekipa.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Z hiszpańskich plaż.
Tak, dokładnie. I tu już detektor będzie mógł.
I już będzie detektor.
Uhu. Siema.
Voilà. Merci.
Bonjour.
Merci.
On baguette ordinaire.
Combien?
One, on. Quatre croissants.
Trois croissants.
Yeah, we on the holidays.
Eh oui, pour les vacances.
Mhm.
Un trój?
7,95, madame.
Trój? Trój.
3. Bonne journée. Bonne journée, au revoir.
No i dobra, trochę palcami, trochę po francusku i mamy to, co chcieliśmy, bagiety, krosanciki. Dawaj szybko, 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 bo tu autobus jedzie. Krosanciki i idziemy zjeść szybko.
Lusia, chodź tu.
To jest to. No i dobra, my już kończymy przygodę z Francją. Lecimy do Hiszpanii. Także już następny odcinek będzie z Hiszpanii. Trzymajcie się, pozdrawiamy i do usłyszenia i do zobaczenia za tydzień. Siema, pa.
I want and I don't like no, oh, no, say it ain't so. Oh, no, say it ain't so. I don't see the point in not letting go. Oh, no, if there's one thing you should know, say it ain't so.